Siema. Zrobiłem sobie nowego gadżeta do siłowni. Ni to czaszka, ni to ośmiornica. Nieważne co, ważne, że jest. Zrobiłem go z tego łańcucha, nakrętki i taśma L E D. Ale zawiśnie jeszcze tutaj fajny obraz pięknej kobiety. Jaki to obraz? Zobacz, pokażę Ci teraz. Byku, z tym obrazem to taki żart był. Taki żart był, nie będzie żadnego obrazu. Ale to nie znaczy, że żadne gadżety jeszcze nie wlecą. Przyjdzie moment, że jakiś pomysł do głowy wpadnie i coś się zrobi jeszcze jakiegoś gadżeta. Ale na chwilę obecną trzeba sobie zrobić bareczki. Zrobiłem sobie plecy, czas na barki. Taki nieduży ciężar, mam tu dwadzieścia osiem kilo. Tak może więcej niż dwanaście powtórzeń na pierwszą serię. O, jest ogień! czternaście powtórzeń. czternaście powtórzeń. Dołożymy coś, żeby zrobić te jedenaście dwanaście. Także no byku. Nie wiem, czy się ktoś przestraszył, czy nie. Ale czasami trzeba się pośmiać, pożartować, nie? Coś dołożę. I lecę z następną. Kilo dwadzieścia pięć na stronę. Śrubki.
Jak myślicie? Pasuje taki nie, nietypowy wystrój w siłowni? Tam jakiś topór wisi. Tu coś świeci. Dość oryginalnie będzie. A jeśli macie jakiegoś fajnego pomysła, zapodajcie, może coś się ciekawego zrobi jeszcze. Coś, żeby było nietypowo oryginalnie. Lubię podłubać, lubię pomajsterkować. Dobra, koniec pieprzenia. Czas na drugą serię. Może troszkę za szybko, ale będzie. Będzie szybko, intensywnie. Mega pompa. Dwa! Za szybko jednak, przy ośmiu odcięło. O masakra. Dobra, teraz sobie chwilę odczekamy. Zrobimy sobie przerwę taką jak trzeba. Wyciskanie hantlami skończyłem. Następny, trzecią i czwartą serię zrobiłem też osiem razy tym samym ciężarem co drugą serię. Coś tu dzisiaj jakoś tak dziwnie to wyciskanie. Nie spodziewałem się tego. No ale fajnie, poszło dobrze. A co najważniejsze, to <laughs> czwarta seria, ostatnia, najlepiej mi weszła po prostu. Najlepiej, najlepiej ją czułem. Tak troszkę wolniej robiłem, ale te osiem poszło tam z mega czuciem. Dobra, czas unoszenia na boki. Yeah. A, czternaście razy. Dołożymy kilo dwadzieścia pięć i zobaczymy, jak pójdzie druga seria. Czy też odetnie przy ośmiu? Zaraz się dowiemy. No i nadeszła chwila prawdy, zobaczymy, czy odetnie przy ośmiu. Dołożyłem kilo dwadzieścia pięć.
No osiem, dziewięć. Idealnie. Idealnie. Dwie serie, czyli prawdopodobnie wszystkie serie pójdą normalnie. Ale ostatnio oczywiście zakończę dropsetem. Dowalę barki mocno. Dobra. Ostatnia seria, którą zakończę dropsetem. Mam tutaj przygotowane dwie piątki, same krążki. Na koniec je złapię i dobiję dropsetem. Bareczki zamorduję. Aj! O masakra. Masakra. Dobra. Wyskoczymy z kamizelki. Wyskoczymy z kamizelki. Cek spina, kurwa! Zimno, ale na chwilkę można. Jeszcze zostanie mi barki przód. No i tył. Bareczki tył. I będziemy kończyć ten powoli trening. Dwa ćwiczenia poszły super. Lecimy dalej z tym tematem. I cyk przód.
Aj! dwanaście wystarczy. Ostatnie ćwiczenie, tył barków. Przeważnie robiłem hantelkami. Przez, no, przez jakiś czas robiłem hantelkami właśnie w opadzie. Ale dzisiaj na wyciągu spróbuję. Dawno tego nie robiłem. Czy technicznie dobrze zrobiłem? To ty mi powiedz, bo ja siebie nie widzę.